Cześć wszystkim, witam Was serdecznie na moim kanale. Cieszę się, że tu jesteście i mam nadzieję, że znajdziecie tutaj coś dla siebie i będziecie chcieli wracać po więcej. A ja zaczynam i dzisiaj proponuję podróż do miejsc z ciekawą przeszłością, które idealnie nadają się na krótki wypad w pobliżu stolicy. Więc zaczynajmy od urokliwej miejscowości Okuniew, która znajduje się dwadzieścia kilometrów na wschód od Warszawy. I tu interesują nas ruiny Pałacu Łubieńskich. Po pierwsze chciałabym powiedzieć, że kiedyś przez Okuniew przebiegał trakt łączący Warszawę i Wilno. Nazwa tego traktu Wielki Gościniec Litewski. Wielki Gościniec Litewski to jeden z najstarszych i najważniejszych szlaków komunikacyjnych w Europie Środkowo-Wschodniej, łączący Warszawę z Wilnem. Jego historia sięga średniowiecza, kiedy to był kluczowym traktem strategicznym i handlowym. Szlak ten odegrał istotną rolę w rozwoju politycznym, gospodarczym i kulturalnym regionu. Przez wieki ta trasa była świadkiem licznych wydarzeń historycznych, podróży monarchów, kupców, artystów. Każdy etap tej drogi kryje w sobie fascynujące opowieści i ślady minionych epok. W dziewiętnastym wieku Okuniew był w rękach Łubieńskich. W latach dwudziestych dziewiętnastego wieku w Okuniewie Jan i Anna Łubieńscy wybudowali dworek, swoją rodową siedzibę. Była to rozległa budowla piętrowa z fasadami od frontu. Budynek miał dwa tarasy. Wnętrza zdobiły drewniane stropy i kręte schody. Mieściła się w nim także sala balowa. Pokoje ogrzewały piece kaflowe obłożone niebieskimi kaflami z ornamentem ludowym. Dwa z nich prawdopodobnie po drugiej wojnie światowej trafiły do pałacu w Jabłoni. Po śmierci Jana Okuniew stał się własnością jego synów oraz zięciów. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym roku koło historii zawirowało. Okuniew stracił prawa miejskie, a zarekwirowany pałac wraz z majątkiem car Aleksander drugi przekazał jednemu ze swoich generałów w nagrodę za zasługi przy tłumieniu powstania styczniowego. Potem majątek przechodził z rąk do rąk. Pod koniec lat dwudziestych dwudziestego wieku większa część ziem należała do Pawła i Jana Łapacinów. Byli oni właścicielami majątku do tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Po drugiej wojnie światowej pałac został upaństwowiony i w pałacu mieściła się szkoła, mieszkania, organizowano spotkania oraz zabawy dla mieszkańców. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku zaczął popadać w ruinę. Niewiele pozostało z pałacu wzniesionego w dziewiętnastym wieku dla Łubieńskich. Dziś klimatyczna ruina pałacu otoczona siatką z otwartą furtką. Można tam wejść, ale trzeba uważać, bo ruina grozi zawaleniem.
To wszystko wywołuje sprzeczne uczucie. Z jednej strony bardzo malownicze miejsce położone przy głównej drodze. Pałac stoi pośrodku parku ze starymi drzewami. I to, i to naprawdę klimatycznie wygląda. Oprócz tego to miejsce jest świadkiem wielu wydarzeń historycznych. A z drugiej strony ty rozumiesz, że to miejsce po prostu umiera, ruina. Dla mnie to zabytek bez przyszłości, nie do uratowania. Niestety. Wielka szkoda, że tak kończy ten pałac. Z przyjemnego. Co roku podczas jarmarku okuniewskiego w dawnym parku dworskim, tuż obok ruin pałacu Łubieńskich, odbywają się rekonstrukcje bitw i turnieje rycerskie. I to jest naprawdę fajnie, ponieważ takie wydarzenia wdychają przynajmniej trochę życia w to miejsce. I jeszcze jedna kontrowersyjna rzecz. Pałac Łubieńskich, a produkcja filmowa. W internecie jest wiele informacji na różnych blogach, na stronach internetowych, na YouTubie, że niby pałac w Okuniewie został spalony na potrzeby sceny w serialu Zaklęty Dwór w reżyserii Antoniego Krauzego z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Czyli ekipa filmowa spaliła pałac i doprowadziła go do stanu obecnego. W finałowej scenie serialu jest pożar i niby płonie pałac. Obejrzałam ostatni odcinek tego serialu. Tak, naprawdę jest tam pożar, ale płonie nie pałac, a drewniana chata. No, w każdym razie na ekranie widzimy płonącą chatę, a nie pałac. I jeżeli naprawdę pałac został podpalony i była nakręcona ta scena, to w takim razie ona po prostu nie weszła do ostatecznego montażu, bo na ekranie widzimy płonącą chatę. Pałac w Okuniewie płonie jednak i w innej produkcji filmowej. Płonący pałac pojawia się na początku produkcji w filmie reżysera Wojciecha Marczewskiego z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku Wielkanoc. I tu jest nawet potwierdzenie tego podpalenia. Jest zapis o relacji mieszkańca, który był naocznym świadkiem podpalenia pałacu do jednej ze scen filmu kręconego w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku. A może to oznaczać, że pałac jednak został spalony przez filmowców. Tylko nie na potrzeby serialu, a na potrzeby scen do filmu Wielkanoc. Chociaż słabo w to wierzę, że to było takie prawdziwe podpalenie, które doprowadziło do zniszczenia pałacu. No przecież stuprocentowo na planie zdjęciowym zajmowali się tym pirotechnicy, a nie wandale. I nie było celu zniszczyć pałac. No chociaż może poszło coś nie tak.
I kolejna wersja, dlaczego dzisiaj pałac jest w tak strasznym stanie. I uwaga, znów to ogień. Znalazłam informację w internecie, że pałac został spalony przez Sowietów. Od pałacu przechodzimy do obiektu militarnego. Zapasowe stanowisko dowodzenia OKUNIEW. Mimo że jest to obiekt militarny, nie jest ukryty i bardzo łatwy do znalezienia, aczkolwiek wymaga trochę przyjemnego spaceru po lesie. OKUNIEW w założeniu miał być zapasowym stanowiskiem dowodzenia pierwszego Korpusu Wojsk Obrony Powietrznej kraju w latach siedemdziesiątych i od strony wschodniej bronić aglomeracji warszawskiej i Warszawy przed atakami z powietrza. Na kompleks składają się główny schron z pomieszczeniami sztabowymi i socjalnymi, dodatkowo od strony wschodniej z garażami i placem manewrowym. Na północ od schronu jest niewielkie wzniesienie, prawdopodobnie służące za górę antenową. Oczywiście miejsce dawno opuszczone przez wojsko. Sam schron pod względem wizualnym może być czymś dla fanów klimatów militarnych, a las i przyroda przypadną do gustu miłośników spacerów na świeżym powietrzu. Moim zdaniem miejsce warte odwiedzenia. W pobliżu tego miejsca znajduje się Łysa Góra, która jest nawet wyznaczona na mapie Google'a. Pamiętamy, jesteśmy na płaskim Mazowszu, gdzie nie ma gór i od razu zaniżamy nasze oczekiwania. Nie spodziewamy się, że zobaczymy coś takiego, albo takiego, lub takiego. To będzie takie. Może się nawet zdarzyć, że nie od razu zdasz sobie sprawę, że to już Łysa Góra. Ale Google ci pomoże i podpowie, że jesteś już na miejscu. Łysa Góra w Okuniewie to piaskowe górki, taki punkt widokowy w lesie. Piaskowy teren ze wzniesieniami i różnorodną roślinnością. Fajne, pogórkowate miejsce na spacer lub rower. A na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia wkrótce.